Cześć, witajcie na kanale Q dwadzieścia jeden, ja mam na imię Paweł, witam Was w dwudziestym ósmym odcinku Q dwadzieścia jeden Audio News, czyli serii, w której opowiadam Wam o najciekawszych premierach, promocjach oraz ciekawostkach ze świata audio z ostatnich dwóch tygodni. Przechodzimy od razu do konkretów. Nowa marka od iFi Audio, czyli SilentPower, zapowiedziała pierwsze swoje urządzenie i będzie nim Lan iPurifier Pro. To urządzenie jest aktywnym filtrem sieci LAN, który korzysta z optycznej izolacji galwanicznej. Jeżeli chodzi o działanie, to urządzenie konwertuje sygnał elektryczny na sygnał optyczny, a potem z powrotem na elektryczny. W efekcie wejście i wyjście są od siebie galwanicznie odseparowane z pomocą wewnętrznego interfejsu optycznego. Dzięki temu wszystkie szumy są usuwane łącznie z tymi w najwyższych częstotliwościach. Brzmi oczywiście skomplikowanie, ale najważniejszy będzie efekt, jaki będzie dawał. Jak tylko do nas przyjedzie, od razu przetestujemy i damy Wam znać. Cena będzie wynosić tysiąc trzysta złotych, czekamy na dostępność. Onkyo zapowiedziało nowy ampituner sieciowy o oznaczeniu T X osiemdziesiąt cztery siedemdziesiąt. Ampituner pracuje w klasie G i jest w stanie dostarczyć do stu dziesięciu watów mocy przy ośmiu ohmach. Mamy tutaj między innymi cztery wejścia H D M I A R C oraz jedno wyjście obsługujące sygnał osiem K. Dodatkowo urządzenie jest wyposażone w przedwzmacniacz gramofonowy dla wkładek M M oraz M C. Z funkcji sieciowych mamy tutaj między innymi Chromecast, AirPlay, Tidal, Spotify oraz dodatkowo urządzenie jest kompatybilne z systemem Sonos. Cena modelu T X osiemdziesiąt cztery siedemdziesiąt będzie wynosić trzy i pół tysiąca złotych, więc naprawdę rozsądnie zachęcam do śledzenia nas na social mediach, żeby się dowiedzieć, kiedy to urządzenie do nas dotrze. Tutaj chciałbym też przypomnieć o nowym filmie, który pojawił się na naszym kanale w środę. Jest to film o D A C-ach dla zaawansowanych. Michał Sommerfeld opowiedział Wam mniej więcej o tym, jakie są kości przetworników, czym się różni na przykład konstrukcja R dwa R od konstrukcji Delta Sigma, no i przede wszystkim na co zwracać uwagę przy zakupie D A C-a. Jeżeli jeszcze nie widzieliście tego odcinka, to gorąco zapraszam. Rumuńskie Meze Audio zapowiedziało nowy model o oznaczeniu sto pięć A E R. Są to słuchawki otwarte, które mocno bazują na modelu sto dziewięć Pro, który został naprawdę świetnie przyjęty zarówno przez recenzentów, jak i przez klientów. Są one wyposażone w pięćdziesięciomilimetrowe przetworniki dynamiczne. Jeżeli chodzi o konstrukcję pałąka, wygląda ona identycznie jak w modelu na przykład właśnie dziewięćdziesiąt dziewięć Neo czy dziewięćdziesiąt dziewięć Pro i tak naprawdę brutalnie szczerze, po co zmieniać coś, co doskonale działa. Po Meze możemy się oczywiście spodziewać fenomenalnej jakości wykonania i ładnego designu, chociaż to już wiemy. Dodatkowo Meze opowiada o tym, że te słuchawki będą łatwe do wysterowania, więc również nadadzą się do używania z przenośnymi urządzeniami. Ten model został wyceniony przez producenta na czterysta euro. Pozostaje nam cierpliwie czekać, ale znając Meze, będzie to naprawdę bardzo dobra oferta w swojej cenie. Na naszym blogu pojawił się artykuł o wyczekiwanym urządzeniu, jakim niewątpliwie jest WiiM Ultra. Przede wszystkim jest to pierwszy WiiM z ekranem. Mamy tutaj trzy i pół calowy wyświetlacz na froncie, który oczywiście jest dotykowy, zatem będzie jeszcze przyjemniej w tym momencie korzystać z waszego WiiM-a. Z tyłu znajdziemy H D M I A R C, przedwzmacniacz gramofonowy, wejście internetowe, wejście i wyjście optyczne, wyjście koaksjalne, wyjście dla subwoofera oraz wyjście i wyjścia liniowe. Za przetwornik odpowiedzialna jest kość Sabre dziewięćdziesiąt trzydzieści osiem Q dwa M, a na froncie znajdziemy też wyjście słuchawkowe.
Wisienką na torcie są tutaj zaawansowane funkcje takie jak na przykład korekcja pomieszczenia oraz dziesięciopasmowy korektor. WiiM Ultra będzie kosztować tysiąc osiemset złotych i będzie dostępny już w lipcu, więc to już za chwilkę. I tutaj nie mam żadnych wątpliwości, zdecydowanie będzie to bestseller. Teraz przechodzimy do kolejnej nowości. Klipsch pokazał nową serię produktów o oznaczeniu Flexus. W tej serii znajdziemy dwa soundbary o oznaczeniu Core sto oraz Core dwieście, bezprzewodowe głośniki o oznaczeniu Sur sto oraz bezprzewodowy subwoofer o oznaczeniu Sub sto. Soundbar Core sto to soundbar dwa jeden, natomiast model Core dwieście to będzie już konfiguracja trzy jeden dwa. Dodatkowo, jeżeli połączycie właśnie soundbar z aktywnymi głośnikami oraz subwooferem, to stworzycie pełnoprawne kino domowe. Jeżeli chodzi o model Sub sto, czyli o subwoofer, to jest to konstrukcja zamknięta i której sam Klipsch zwraca uwagę na to, że świetnie nadaje się do niedużych pomieszczeń. Zatem seria Flexus będzie bardzo fajnym rozwiązaniem dla ludzi, którzy chcą mieć kino domowe, ale nie mają miejsca lub nie chcą go po prostu przeznaczać na klasyczne rozwiązanie i klasyczne stojące kolumny. Taki zestaw, zależnie od tego, który soundbar wybierzecie, będzie Was kosztować cztery i pół tysiąca złotych albo pięć tysięcy. Cena zdecydowanie atrakcyjna, zwłaszcza patrząc na to, ile miejsca oszczędzicie w swoim salonie. A zatem jeżeli stawiacie zdecydowanie kino domowe i właśnie filmy nad muzykę, ale oczywiście też lubicie sobie posłuchać zwłaszcza koncertów w systemie wielokanałowym, to zdecydowanie będzie to ciekawa propozycja. HiFiMAN zapowiedział dwa nowe produkty i są to nie byle jakie zapowiedzi, bo mowa między innymi o następcy Susvary o oznaczeniu Susvara Unveiled. I tutaj ja jako użytkownik Susvary zdecydowanie czekałem na tą premierę. Wszyscy więksi producenci słuchawek na świecie już dawno wymienili swoje flagowce. HiFiMAN ciągle, że tak powiem, zostawał przy swoich Susvarach, no bo tak naprawdę nie mają potrzeby ich zmienić. Susvara to jest dalej rewelacyjna, jedna z najlepszych słuchawek na świecie, ale w tym momencie doczekaliśmy się następcy o oznaczeniu Unveiled. I tak naprawdę w dużym telegraficznym skrócie chodzi o to, że te słuchawki są w pełni otwarte. Nie mamy tam klasycznego grilla i po prostu mamy w zestawie taką nakładkę, którą przy słuchaniu ściągamy. Tą nakładkę dostajecie w zestawie po to, że kiedy nie słuchacie swoich słuchawek, to po prostu ją zakładacie i chronicie przy tym przetworniki. Z uwagi na to, że te słuchawki są po prostu całkowicie otwarte i te drivery są na wierzchu, to lepiej zostawiać je otwarte tylko i wyłącznie podczas słuchania. Takie rozwiązanie, czyli w pełni otwarta konstrukcja, ma Wam zaoferować jeszcze większą przestrzeń, jeszcze bardziej detaliczny i rozdzielczy dźwięk. Ciężko to sobie wyobrazić dla ludzi, którzy naprawdę trochę tej Susvary w życiu posłuchali, aczkolwiek HiFiMAN nie zawodzi. Kolejną długo wyczekiwaną zmianą jest to, że Susvara Unveiled ma być znacznie łatwiejsza do wysterowania. Oryginalne Susvary potrzebują elektrowni atomowej, żeby zagrać tak jak powinny. Z Susvarami Unveiled powinno być to prostsze. Drugą premierą od HiFiMana jest już trzecia wersja Shangri-La, czyli po wersji Shangri-La i Shangri-La Junior przyszedł czas na mini Shangri-La. I to jest premiera, która ekscytuje mnie tak samo jak nowa Susvara, ponieważ mamy tutaj do czynienia z pełnoprawnym, gotowym zestawem elektrostatycznym w naprawdę niezłych pieniądzach. Ja osobiście oryginalnej Shangri-La posłuchałem pierwszy raz w dwa tysiące siedemnastym roku na targach CanJam w Londynie i po prostu zmiotło mnie z planszy. Ciężko było usiedzieć na fotelu, był to najlepszy dźwięk słuchawkowy, jaki wtedy w życiu słyszałem. Potem przyszła oczywiście wersja Shangri-La Junior, która była znacznie tańsza niż model pierwszy, aczkolwiek ona tak wielkiego zamieszania na rynku nie zrobiła.
Teraz HiFiMan wypuszcza Mini Shangri-La, cena dwa tysiące trzysta dolarów, więc znacznie, znacznie, znacznie niższa niż dwóch poprzednich wersji i to jest premiera, na którą zdecydowanie czekam, bo Shangri-La Mini może wprowadzić naprawdę dużo zamieszania na rynku, zwłaszcza wśród słuchawek elektrostatycznych. Zatem jeżeli wy również jesteście miłośnikami słuchawek i lubicie HiFiMana, to te dwie nowości są wręcz elektryzujące. Pozostaje nam cierpliwie czekać, ale ja już chcę posłuchać nowej Susvary i nowej Shangri-La. A teraz przechodzimy do co dwutygodniowego przeglądu recenzji. Zaczynamy od Lumina P jeden Mini na łamach portalu High Fidelity. I tutaj cytuję, dostaniemy bowiem gęsty, pełny, ciepły dźwięk z otwartym środkiem i wysoką dynamiką. Bas zejdzie bardzo nisko i będzie miał dużą masę, a wysokie tony będą dźwięczne, choć raczej po ciepłej stronie mocy. Bardzo dobre, udane urządzenie dla ludzi, dlatego od nas nagroda Red Fingerprint. Drugą recenzją jest test iFi Audio I D S D Diablo dwa na łamach portalu Stereo i Kolorowo. Tutaj ponownie cytując, w podsumowaniu nie będę zbyt oryginalny i po prostu napiszę, że iFi Audio I D S D Diablo dwa jest diabelsko dobrym wzmacniaczem i dakiem. Zasługuje na szczególne wyróżnienie, na szatańską rekomendację. A trzecią i ostatnią recenzją w tym odcinku jest test Rega Osiris na łamach portalu HiFi Zone. Rega Osiris to jeden z bardzo niewielu wzmacniaczy, o których mogę z całą pewnością powiedzieć, że mają duszę. Rega Osiris to takie trochę nawiązanie do najlepszych czasów brytyjskiego HiFi, kiedy drogie urządzenia naprawdę musiały grać bardzo dobrze. I to by było wszystko w dzisiejszym odcinku Q dwadzieścia jeden Audio News. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie do końca. Zapraszam oczywiście z wszelkimi pytaniami do sekcji komentarzy na dole, a my się widzimy w kolejnym odcinku. Na razie.